Nazywam się Beata Błażejczak-Kleczewska, jestem kandydatką z listy wielkopolskiej Komitetu, Komitetu Lewica Razem z miejsce numer sześć.
Dorota Koszal, również kandydatka z listy Lewicy Razem, miejsce numer dziesięć.
Jesteśmy obydwie Wielkopolankami. Dorota jest z Poznania, ja pochodzę z Rakoniewic, <laughs> także tutaj okolice moje najbliższe. Chciałyśmy dzisiaj, zaprosiliśmy Państwa na konferencję prasową w związku z tym, że chciałyśmy troszeczkę powiedzieć o naszym programie, jeśli chodzi o Nowy Ład dla środowiska. Wszyscy zauważamy, że jakie są zmiany klimatu. Jak to wygląda teraz, są powodzie, susze, jak zmienia się nasze środowisko w ostatnim czasie. I wiemy, że takie indywidualne działania nie bardzo mają na to wpływ, dlatego my jako Lewica Razem proponujemy, yy, proponujemy nowy Zielony Ład dla środowiska. Yy, chcemy, by zmieniło się to, yy, yy, chcemy po prostu, żeby wprowadzić w Unii Europejskiej program dofinansowania yy, dla odnawialnych źródeł energii yy, przez pięć lat i w każdym roku chcemy na ten cel poświęcić pięćset miliardów euro rocznie w ochronę klimatu. Chcemy, aby te środki były zapewnione przez Europejski Bank Inwestycyjny bez problemu i one nie będą kosztowały obywateli ani jednego centa. Te pieniądze będą pozyskane za pomocą obligacji wyemitowanych przez Europejski Bank Inwestycyjny z gwarancją zachowania ich wartości ze strony Europejskiego Banku Centralnego. I propozycje działań, inwestycji, które my tutaj widzimy, to są wspieranie ekspansji odnawialnych źródeł energii oraz badań nad tymi źródłami energii w całej Europie, rozbudowa sieci ciepłowniczych, wymiana urządzeń grzewczych, termomodernizacja wszystkich budynków, mający dodatkowo na celu eliminację smogu w naszych miastach, transformacja energetyczna w całej Europie Środkowej i Europie Południowej, restrukturyzacja sektora transportu wraz z intensywną budową szybkich połączeń kolejowych oraz rozwojem elektromobilności. Tutaj mamy bardzo duży potencjał, jeśli chodzi o Wielkopolskę, ponieważ jesteśmy bardzo silni, jeśli chodzi o y, motoryzację, o y, produkcję części samochodowych bądź też całych samochodów. Y, mamy też w Kaliszu, gdzie aktualnie mieszkam, y, klaster lotniczy, gdzie też y, produkujemy y, silniki i różne części do, y, do samolotów. Y, więc tutaj jesteśmy bardzo silni w tej dziedzinie. Możemy też y, więcej działać w zakresie elektromobilności. I myślę, że Wielkopolska ma bardzo duży potencjał, jeśli chodzi o tą sferę odnawialnych źródeł energii, ponieważ też część Wielkopolski, jak rejon Konin i Turek, jest miejscem, gdzie są odkrywki węgla brunatnego i tutaj też jest duży potencjał, żeby to jakby zmienić wprost na odnawialne źródła energii, więc tutaj widzimy bardzo duży potencjał w Wielkopolsce, gdzie jest też duże zaplecze te intelektualne i, i, i po prostu widzimy, że tutaj te pieniądze, które byłyby przeznaczone w Wielkopolsce na rozwój gospodarki, odnawialnych źródeł energii i co za tym idzie, nowych miejsc pracy, po prostu możemy tutaj w tym regionie ten program bardzo dobrze zrealizować.
Jeżeli lista lewicowa, to oczywiście bardzo istotne dla nas są prawa pracownicze. I ja chciałabym kilka słów o tym powiedzieć. Dlatego, że na papierze to wszystko wygląda pięknie, prawda? To znaczy mówi się o rynku pracownika, pensje w Polsce rosną, bezrobocie jest dosyć niskie. Natomiast jak zacznie się rozmawiać z ludźmi, zwłaszcza z młodymi ludźmi, okazuje się, że żeby znaleźć pracę, nie jakąkolwiek pracę, ale pracę, która pozwala nam zarabiać pieniądze, które pomagają nam się po prostu utrzymać, pracę na umowę o pracę i pracę w naszym miejscu zamieszkania jest bardzo ciężko. Europa nam ucieka. Już nie tylko ucieka nam zachód Europy. Dobrze wiemy, szczególnie w tym regionie Wielkopolski, gdzie bardzo dużo osób dorabia sobie zarobkowo w Niemczech, że nasi sąsiedzi zarabiają trzy cztery razy więcej niż my. Ale to już nie jest tylko sprawa Niemiec, to nie tylko Belgowie i Holendrzy zarabiają od nas więcej. W tym momencie minimalna pensja na Słowacji i w Estonii jest również dwa razy wyższa niż minimalna płaca w Polsce. I Unia Europejska ma mechanizmy, żeby to zmienić. Lewica Razem chce wprowadzić program minimalnej płacy europejskiej. Polegałby on na tym, że w całej Europie ustalimy, że pensja minimalna w danym kraju jest skorelowana z pensją średnią. To znaczy, że jeżeli rośnie średnie wynagrodzenie w kraju, rośnie również wynagrodzenie minimalne. I to jest program na lata, dlatego że docelowo chcielibyśmy dążyć do tego, żeby minimalna płaca w całej Europie była coraz bardziej zbliżona do siebie. Chcemy również się zająć bezrobociem wśród młodych, dlatego że nawet w krajach, w których bezrobocie jest stosunkowo niskie, jest bardzo duży problem z bezrobociem młodych osób. To jest zwykle kilkanaście procent w wspólnocie europejskiej. Unia Europejska ma mechanizmy, które mogą to zmienić. Chcemy wprowadzić program gwarancji zatrudnienia w miejscu zamieszkania, dlatego chcemy skierować środki z budżetu unijnego do samorządów lokalnych, żeby można było tworzyć nowe miejsca pracy nie w dużych metropoliach, nie tylko w Poznaniu, ale również w Wolsztynie, w Nowym Tomyślu, w Opalenicy, tutaj w tym regionie, żeby ludzie nie musieli za pracą codziennie przyjeżdżać dziesiątki kilometrów, dlatego że po prostu zajmuje to dużo czasu.
Polacy są najbardziej zapracowanym narodem w Europie. Średnio pracujemy czterdzieści pięć godzin w tygodniu, czyli te nasze osiem godzin dziennie to tak naprawdę jest coś, co jest tylko teoretycznie, co jest na papierze. Wszyscy dobrze wiemy, że no, robimy nadgodziny, często te nadgodziny to są bezpłatne nadgodziny. Podczas gdy państwa Europy Centralnej i Zachodniej pracują dużo mniej od nas za dużo lepsze płace. I dlatego chcemy w całej Europie wprowadzić jednolity czas pracy, tak żeby każdy Europejczyk i każda Europejka, czy Wielkopolanin, czy Warszawiak, czy Niemiec, e, pracowali siedem godzin dziennie. Dziękuję bardzo.